Gościem Radia Katowice w piątkowy poranek jest dyrektor Śląskiego Zoo, pan Marek Mitrenga. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Można by powiedzieć, że tak jak kiedyś w telewizji, te co skaczą i fruwają na rozmowę zapraszają. Pamięta pan taki program?
Kojarzę.
Z kamerą wśród zwierząt się nazywał.
Tak, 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 kojarzę. Oczywiście, że oglądałem.
No to będzie z mikrofonem wśród zwierząt. sześćdziesiąt pięć lat minęło. Czy tak jak w piosence, jak jeden dzień, panie dyrektorze?
Ja myślę, że tak. sześćdziesiąt pięć lat, no, ogród jest starszy ode mnie, natomiast patrząc z punktu widzenia tego ogrodu, sześćdziesiąt pięć lat to jest jak mrugnięcie oka.
Ale początki są jeszcze wcześniejsze, bo pierwszy y, ogród zoologiczny na Śląsku powstał w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Bytomiu na terenie Parku Miejskiego przy ulicy Parkowej y, i on przetrwał do drugiej wojny światowej. Y, Teraz mamy śląskie zoo i chyba jest tak, że nie ma ani jednego młodego człowieka w województwie, który by tam nie był i nie oglądał zwierząt, no bo to jedyna taka możliwość, by zobaczyć te dzikie zwierzęta.
Tak, to prawda. Panie redaktorze, to jest do dnia dzisiejszego to obserwujemy. Jak powstał ogród zoologiczny, przez te sześćdziesiąt pięć lat przychodzili tam ludzie, którzy byli małymi dziećmi, później jako dorośli, a teraz w kwiecie wieku przychodzą ze swoimi wnukami. I ja tak często rozmawiam z naszymi gośćmi zwiedzającymi i zawsze słyszę taką jedną frazę: nasze zoo. Mnie to bardzo cieszy, bo to świadczy o tym, że ci ludzie, tak jak pan redaktor powiedział, faktycznie są zżyci z tym ogrodem i traktują go jako tak cząstkę czegoś swojego.
Świętowanie dziś się rozpoczyna, bo to będzie weekendowe świętowanie. Dziś wielka gala w Planetarium Śląskim, ale nie tylko ta gala.
Tak, dzisiaj są oficjalne obchody, natomiast my świętujemy również przez cały weekend, dlatego też dla naszych gości obniżyliśmy ceny biletów o połowę. No i na niedzielę przygotowaliśmy wiele atrakcji z firmami, z którymi współpracujemy na co dzień i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
To zacznijmy od tej atrakcji, która dziś zostanie otwarta, czyli pawilon lasu deszczowego. Będzie parno i duszno?
Tak, to jest taki wycinek lasu deszczowego na Śląsku. Duża wilgotność, duża, wysoka temperatura. Myślę, że będzie, będzie to duża atrakcja tutaj na Śląsku i, i w naszym ogrodzie zoologicznym i on będzie od soboty dostępny dla zwiedzających.
I co tam będzie można zobaczyć?
Tam będziemy mogli podziwiać zarówno faunę, jak i florę Ameryki Południowej. Mamy tam bardzo dużą roślinność, bardzo dużo gatunków.
Ja to podkreślę, że sama roślinność, koszt samej roślinności to było około miliona złotych. Do tego dochodzą takie ciekawe gatunki płazów, gadów, ponieważ też są tam terraria, ale będzie można zobaczyć wyjce, ptactwo, wydry amerykańskie. Naprawdę myślę, że to będzie ciekawy obiekt.
Czyli warto się wybrać jak najbardziej.
Jak najbardziej.
Ale warto y, przyjść do y, zoo w Chorzowie, żeby po prostu zobaczyć te zwierzęta, na przykład te, które ostatnio się pojawiły, czyli małą żyrafę, czy y, dwa małe pingwiniątka.
Tak, bardzo taka mała żyrafa jest bardzo, bardzo ładna, bardzo fajna.
Ona wcale nie jest taka mała.
No metr osiemdziesiąt. <laughs> Można tak powiedzieć, że ciężko ją ukryć. No jest na wybiegu ze swoją mamą. Ja myślę, że każdy, kto lubi zwierzęta, lubi przyrodę, znajdzie coś dla siebie w Śląskim Ogrodzie Zoologicznym. Mamy prawie dwieście pięćdziesiąt gatunków z każdego zakątku świata i to jest około trzech tysięcy zwierząt.
To jest tak, że nie wszystkie te zwierzęta są y, widoczne, jeśli się y, człowiek pojawi w zoo.
Nie, jedna wizyta na pewno nie pozwoli zobaczyć wszystkich zwierząt, z tego względu, że te zwierzęta mają swój rytm. I czasem jest tak, że po prostu te zwierzęta, bo my jako ogród zoologiczny musimy zapewnić miejsca, w którym te zwierzęta mogą się schować przed zwiedzającymi. I czasem te zwierzęta w takich miejscach są. Natomiast myślę, że kilkukrotna wizyta w ogrodzie zoologicznym nie dość, że pozwoli zobaczyć, jak się zmieniamy, ale to pozwoli również na to, aby zobaczyć wszystko, całą kolekcję zwierząt, jaką mamy.
Ze zwierzętami w zoo to jest tak, że one się rodzą w Chorzowie i umierają w Chorzowie?
Nie, ogród zoologiczny jest w dzisiejszych czasach takim swoistym bankiem genów. Zwierzęta, które się u nas urodzą, na przykładzie tej żyrafy, która się urodziła całkiem niedawno, ona jak podrośnie i już nie będzie, że tak powiem, potrzebowała swojej mamy, ona decyzją koordynatora tego gatunku pojedzie do innego ogrodu zoologicznego, aby tam uzupełnić stado, aby tam się rozmnażać i poszerzać tą bazę genową. Ja w tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć, do jakiego ogrodu zoologicznego pojedzie, ponieważ, tak jak mówię, no to jest decyzja koordynatora danego gatunku, a nie nasza.
No. A jednocześnie do chorzowskiego zoo trafiają zwierzęta z innych ogrodów.
Tak, trafiają zwierzęta z innych ogrodów, wszystko jest to ściśle regulowane i są to, tak jak mówiłem, decyzje koordynatorów. My możemy się starać o dany gatunek, natomiast musimy mieć do tego odpowiednie warunki i te warunki są przedstawiane koordynatorowi. I na tej podstawie jest podejmowana decyzja przez koordynatora, czy ten gatunek do nas przyjedzie, czy nie i czy ten gatunek przyjedzie już powiedzmy dwa osobniki, które są zdolne do rozmnażania i możemy rozpocząć hodowlę i rozmnażanie danego gatunku.
Panie dyrektorze, jak to jest? Pracownicy są zżyci ze zwierzętami i co się dzieje, kiedy no, zwierzę odchodzi.
No, niewątpliwie są zżyci. Ja podam taki przykład, jak rozpocząłem pracę w ogrodzie zoologicznym. Po miesiącu mojej pracy odszedł, odszedł ryś. To był dwa tysiące dwudziesty rok. I ja przyjechałem tam na miejsce i widziałem opiekunów, którzy stoją i, i, i patrzą na tego rysia i płaczą. Ja myślę, że nie da się pracować w ogrodzie zoologicznym bez takiej empatii i zżycia z tymi, z tymi zwierzętami. Ja muszę też powiedzieć, że to jest praca bezkontaktowa z drapieżnikami, ale mimo to przyzwyczajamy się do tych zwierząt, poznajemy te zwierzęta i każde zwierzę, pomimo tych cech przypisanych do danego gatunku, ma również te cechy takie indywidualne. Jeden jest bardziej skłonny do kontaktu, do prób kontaktu, inne mniej. My, pracując w tym ogrodzie zoologicznym, poznajemy te zwierzęta, znamy te zwierzęta i to jest bardzo ciężki moment, to jest bardzo ciężki moment, jak zwierzę odchodzi.
Ale są zwierzęta, z którymi jest kontakt bezpośredni, choć są to zwierzęta nieożywione. Mówimy o kotlinie dinozaurów.
Tak, tu jest kontakt bezpośredni. My na Kotlinę Dinozaurów mamy, mamy pewien pomysł, może nawet dwa.
Jakie?
Kotlinę dinozaurów w Śląskim Ogrodzie Zoologicznym należy uatrakcyjnić. Dzisiaj, po tylu latach, po tych sześćdziesięciu pięciu latach obecności tej kotliny, ona już, prawdę mówiąc, nie jest atrakcyjna z tego względu, że w, w okolicy powstało różne, różnych wiele parków. No, ogród zoologiczny pełni troszkę inną funkcję i podzieliliśmy te uatrakcyjnienie tej kotliny na trzy etapy. I pierwszy etap to jest etap taki niekoniecznie związany ze zwierzętami, ale to jest taka kładka nad tą kotliną dinozaurów. I ta kładka będzie się cechować tym, że ona będzie miała szklaną podłogę. Tam wysokość w najwyższym punkcie będzie piętnaście metrów, więc myślę, że to też będzie taka atrakcja w Polsce. No nie spotkałem się, żeby taka atrakcja była. Drugim etapem jest wkomponowanie w koronę tej kotliny nowego wybiegu waranów z Komodo, tak aby pokazać taką żywą skamielinę, bo warany z Komodo są największymi jaszczurkami obecnie żyjącymi na świecie. No i trzeci etap to jest renowacja tych figur dinozaurów, które, no przypominam, zostały odtworzone z wykopalisk na pustyni Gobi.
Panie dyrektorze, czego się życzy pracownikom zoo?
Ja myślę, że wytrwałości i pogody ducha.
I tego życzymy. Dyrektor Śląskiego Zoo Marek Mitrenga w sześćdziesiąte piąte urodziny tej placówki był dziś gościem Radia Katowice. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.
Katowice.